Witam was serdecznie na kolejnej eksploracji. Dzisiaj jesteśmy w kinie Uciecha w Czeladzi. Bardzo fajny obiekt z bogatą historią, która troszkę z grubsza przybliża podczas nagrywania tego filmu. No i co więcej, no z kłopotami my tutaj jechali, oberwanie chmury, burza, grad i co ino. No, mamy nadzieję, że e, eksploracja będzie bezproblemowo i ciekawa. Zapraszam na film. Więc zaczynamy kolejną eksplorację, tym razem kino Uciecha. Podejście numer dwa. Zobaczymy, co tu zastaniemy teraz. Tu były kasy biletowe. Tutaj były kasy szatnie. Jak widać jeszcze są haczyki. Trzeba uważać pod nogi. Wszędzie, jak widać, ślady. Kolejna łazienka. Schody do góry, ale my jeszcze do góry nie pójdziemy. Idziemy tu na ta sala. E, była to sala bankietowa. Hmm. Imprezy okolicznościowe organizowano w niej.
Jak widać, jeszcze artefaktów troszkę zostało. Jeszcze jakieś ławki, loże. Tutaj bezdomni puszek nazbierali. Że zobaczymy. Jeszcze jakieś w jakichś sklepach terakota. Idziemy tu dalej. To jest straż pożarna O S P. Kino Uciecha wybudowane jako remiza. Była to remiza strażacka O S P. Tutaj jeszcze widać e, tak zwane szpindy, czyli szafki dla pracowników. To była kuchnia. Kino Uciecha powstało budowali je pięć lat, między tysiąc dziewięćset dwudziestym czwartym a tysiąc dziewięćset dwudziestym dziewiątym rokiem. Na początku się tak nie nazywało, było po prostu remizą strażacką. W późniejszym czasie utworzono tutaj kino. No jeszcze jakieś nowe okno. Utworzono tutaj kino. Sala widowiskowa mieściła około pięćset osób. Około pięćset osób. No później tutaj na dole organizowano y, imprezy okolicznościowe, y, bankiety i takie tam. Jak widać pozostałości po tym sklepie, który tam były te reklamy z tymi kafelkami. Okna balkonowe duże. Jeszcze jakieś płyty.
W późniejszym czasie, jeżeli dobrze pamiętam, przejęło to miasto. I taka ciekawostka, w okresie między, a czy w okresie drugiej wojny światowej przejęli to Niemcy, strażacy nasi zostali wyrzuceni z tego budynku. Także budynek z dosyć bogatą historią. Oczywiście szczegóły w opisie filmu. Idziemy teraz wyżej. Zobaczymy, co tam u góry. Są tu dwie klatki schodowe, sala widowiskowa. Także jeszcze mamy co zwiedzać. I stan tak, no, jest tu trzeci raz też, także stan się pogarsza z wizyty na wizytę, jest coraz to gorzej. Pierwszy raz to byłem kilka lat temu. Niestety nie mam z tego miejsca filmu. To będzie pierwszy. I no jest to straszne. No. Aż dziwne, że aż dziwne, że w takiej lokacji jeszcze nic nie jest zrobione, no, z tym. Patrzeć pod nogi. Widać pozostałości z krzesełek. Tutaj tu, jak już wspominałem, było około pięćset. Także stan agonia. Bardzo mnie to boli, że te nasze miejsca tak szybko popadają w ruinę. No i sala widowiskowa. Zobaczcie, jak to wygląda. Piękno. Tu były te zasłony, żeby się światło nie, nie przebijało na tych oto rułach tu. Tu ktoś ustawił fotele.
No idziemy na scenę zobaczyć. Zobaczymy tutaj. Trzeba patrzeć do góry przede wszystkim, bo pokażę po tym zlatuje z góry. Zobaczcie na sufit. Te płyty się tam ledwo trzymają, mogą w każdej chwili spaść na głowę. To jeszcze pozostałości z tego ekranu, powiedzmy. Jak widać, też wygląda to tak postapokaliptycznie. To jeszcze jakieś resztki z prądu. Jeszcze się nawet kaloryfer ostał. No dziwne, bo kaloryfery znikają pierwsze zawsze z takich miejsc. No ale ten jest chyba za duży, żeby go wynieść. Czy może zostać jeszcze trochę? Tutaj pewno jakieś łazienki do personelu. Białe kropelki w wszystkiej, w każdym miejscu publicznym. Tutaj nie wiem, jakie to mogło mieć przeznaczenie, te pomieszczenie. Są tu jakieś stare dokumenty jeszcze. Przedsiębiorstwo Państwowe Okręgowy Zarząd Kin w Katowicach. A specyfikacja magazynowa, czyli to był jakiś magazynek. Idziemy dalej. Ale robi wrażenie tutaj to miejsce. Ale robi wrażenie. Jak widać, wszystkie te linki jeszcze wiszą. No i ten kaloryfer został. <laughs> Może być tak po prostu jak mówię, że no nie dali rady go wyszarpać. Taki bęben. Znowu coś. Popatrzcie jeszcze raz. Kolejne drzwi.
Też kilka, no więcej tych pomieszczeń. Była jakaś umywalka, czyli też pewno jakieś socjalne. No i te futryny ładne. Kolejne łazienki. Kolejny socjalny. Z zarwaną podłogą. Tak jak już wspominałem, budynek był budowany jako remiza strażacka. W późniejszym czasie miał tu tą orkiestra strażacką próby. No później na dole zrobili, powiedzmy, restaurację, były tam jakieś przyjęcia okolicznościowe i inne imprezy. No a później wiadomo, no, co się stało. Państwo przejęło i popadł w ruinę budynek. Nie wiem, czy budynek jest wpisany do rejestru zabytków. Podejrzewam, że nie, chyba jest jeszcze troszkę za wcześnie na to. Jeżeli budowa została ukończona w tysiąc dziewięćset dwudziestym dziewiątym roku, podejrzewam, że już będzie można go wpisać na listę, to już nie będzie, nie będzie co. Więc idziemy wyżej. Idziemy do tej loży. Wejdziemy tam, gdzie były te yy, no, sprzęt z kina. Wszystko poniszczone. Trzeba bardzo uważać pod nogi. Jest ta loża. Widok z góry na salę widowiskową. Idziemy tutaj zobaczyć. Jest to zbyt bezpieczne, jak widać. To są właśnie te, powiedzmy, rzutniki kinowe. Tak to wyglądało kiedyś.
Jest taka. Teraz wygląda to całkiem inaczej. No nie jest to IMAX. Nie, ale kiedyś taka technologia była. Zobaczymy jeszcze przez na salę. Cały osprzęt. Szafa z bezpiecznikami. Tak to wyglądało. Tutaj pracował pan, który puszczał filmy. Pójdziemy dalej. Kolejna szafa, której przeznaczenia nie znam. Tutaj jakiś schowek. Zobaczcie. No nie będę się tam teraz wpychał. No, prześwietla słoneczko. To jeszcze klosze jakieś z lamp. Mimo upływu tych lat jeszcze troszkę tych artefaktów tutaj zostało. Oczywiście rozkradziono wszystko. To zawsze się odbywa w takich miejscach, no ale jeszcze troszkę ich tu jest. O. Kolejna łazienka. No i wejście na strych. Ale jak widać, no jest to taka typowa budowla okresu międzywojennego, także budynek bardzo ładny, jakby nie było, okazały. No i tutaj lepiej po tych deskach nie deptać. To jest takie bardzo charakterystyczne miejsce tutaj. O, to, to tutaj. I to widać z zewnątrz bardzo fajnie. No i tu wentylację. Zrobimy rzut na strych. A już żem wspominał, w czasie wojny Niemcy przejęli obiekt. Jak wiadomo, nie były to dobre czasy dla nas, Polaków. I tak to wygląda. No nie ma tu nic więcej do pokazania. Jest jeszcze tam piwnica, ale z tego, co żem tam zauważył, była po prostu zawalono.
Nie wiem, czy się do tam wejść, jeżeli się do, to jeszcze to dogrom, jeżeli nie, no to to już będzie na tyle z tego niewątpliwie bardzo fajnego miejsca. Jeżeli możecie, zostawcie subika, lajka, zostawcie jakiś ślad po sobie. To bardzo motywuje. Niedługo setny subskrypcja, zrobimy jakiegoś specjala na setka. Także trzymajcie się i do następnego. Jeszcze na koniec taka ciekawostka. Pomnik w kształcie obelisku. Bardzo fajny. Widać. Czeladzianom poległym za wolność i niepodległość ojczyzny trzeciego maja tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku.
Masz.